Siemanko, siemanko, z tej strony Kapturnik i witam was już bodajże nie wiem, w ostatnim chyba odcinku z tych zaległych, jeżeli chodzi o odcinki od Visiona. Nie liczę tego ostatniego, czyli tego, bo ten wyszedł 5 dni temu, ale fakt, też będę musiał wrzucić. Jednakowoż, jeżeli chodzi o zaległości, już będę chociaż wyzerowany. Jednak czeka mnie jeszcze odcinek, dwa odcinki od Kacpra, ten od Visiona, co jest co gdyby, i finał Illyry. Jednak tak, nie wyskakujmy tak bardzo daleko. Obecnie czeka nas co gdyby doszło do agresji na Ukrainę, część trzecia, która na kanale nie pojawiła się przez sytuację z kanałem, ponieważ film nawet nie zdążył przetrwać chyba jednego dnia, po czym został zgłoszony, co skończyło się w skrócie tym, że nie zdążyłem na niego zrobić reaction. I dopiero po tak długim czasie, jakim jest chyba czas, nawet nie wiem jak długi, kiedy wyszedł ostatni film, Agresja na Ukrainę, 3 miesiące temu. Dopiero ostatnio dałem radę, jestem w stanie zobaczyć ten film. 24 minuty. Poczekajcie chwilę. Tylko zrobię sobie małe cięcie. Dobra, lećmy z tym tematem. O właśnie. Rosja? Mogę cię poprosić na słówko? Może sobie jednak odsłonię, będę chcę mieć ten. O co chodzi? Wiesz, może to zabrzmieć trochę głupio, ale czy mógłbyś mnie traktować jako faktycznie swojego sojusznika? Co? O co ci chodzi? Przecież dokładnie cię traktuję. Właśnie nie. Od początku wojny nie zdradzasz mi żadnych informacji. Przez cały czas żyję w niewiedzy. A, o to chodzi. No dobra, niech ci będzie. Powiem ci, o co chodzi końcem zimy. Teraz rozumiem. To serio da nam zwycięstwo. Tak jak mówiłem, tylko nikomu ani słowa. Jeżeli ktokolwiek się dowie, że on ma zamiar zdradzić NATO, to cały nasz plan pójdzie z dymem. Rozumiem, nikomu nie pisnę ani słowa. On. Mogę to szczerze powiedzieć. Jesteś genialny, że tobie się to udało. Nie musisz mi dziękować. W końcu dzięki niemu ten plan będzie możliwy. <clears throat> Rozumiem, ale gdybym się nie przyczepił, to byś mi tego nie powiedział. Wybacz. <laughs> Tylko kto ma zamiar zdradzić NATO? Mam co do tego złe przeczucia. Rosja nie próbuje wykorzystać zimy na swoją korzyść i nie atakuje tak jak przed moim dołączeniem? Może mobilizuje nowe siły?
W końcu tak długiego czasu musiał się trochę wyczerpać tą wojną. Tak, też mógłbym tak powiedzieć, ale z tego co mi wiadomo, to na wszystkich frontach cisza. Potwierdzam, tutaj jest tak samo. Tutaj też. Co jest? Lul. Faktycznie coś tu nie gra. <clears throat> Coś tu nie gra, ewidentnie. Wiadomo, chodzi o to, że... no. Tak jak można rozkminić. Rosja ma plan, żeby ktoś zdradził NATO i być może Rosja z Białorusią zbierają siły, żeby tą osobę zdradzić, aby potem odwrócić uwagę, przenieść na stronę drugą trochę wojska, po czym znowu wrócić, po czym Rosja zacznie znowu atakować z drugiej strony, przez co będą musieli walczyć na dwa fronty de facto. A nie jest to dobre rozwiązanie. Coś tutaj potężnie nie gra. To samo uczucie, co miał Niemcy przed atakiem. Czekaj, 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 czekaj. Coś tutaj potężnie gra. Mam to samo uczucie, co miały Niemcy przed atakiem na Polskę. Okej. Ej, pytanie mam. Nie za cicho u was w tej Europie? <laughs> O wilku mowa. No właśnie o tym rozmawiamy. Powinien się poczekać do zakończenia zimy. Rosja będzie wtedy skończona. Nie wiem, czy tak łatwo. Zobaczymy. A więc minęła zima. Czas zniszczyć Rosję raz na zawsze. Skąd ruszają? A stąd! Tutaj ten froncik. Okej. A więc nadszedł ten moment. Koniec zimy. Czas, by panowanie NATO dobiegło końca. Do broni, moi przyjaciele. Co? Czekaj, co się stało? Belgia, Hiszpania? Jeszcze rozumiem Iran, bo on jest we wspólnocie z Rosją, ale Hiszpania i Belgia? Belgia, czyli stolica Unii, przeszła na stronę Rosji? To jest niepojęte. Hiszpanio, dlaczego? Od dawna chciałem zjednoczyć cały Półwysep Iberyjski pod moim panowaniem. Teraz mam na to finalnie szansę. Co tu się dzieje? Czy to już trzecia wojna światowa? Prawdopodobnie tak, nie powiem. Uhuhu. Rosja się postarzała. Nie postarała, sorry. Wybacz, Portugalia. No na tej pozycji może panować tylko jeden prawowity kraj. A, i od razu atak. No i super.
Hiszpania, dlaczego? Ja cię miałem za dobrego sojusznika, a ty mnie zdradziłeś. Wszystkich nas zdradziłeś. A! Ty, wróć! Halo! Co tu się dzieje? Halo! Bo tu najpierw Belgia była oznaczona, teraz jest oznaczona w ogóle Armenia. Chłopie, to kto w końcu? Ty, wróć! <laughs> Sorry za moją reakcję, ale żeś teraz tak nagmatwał, że ja pierdoczę, nie? Ja pierdyle. Nie przejmuję się tym jakoś zbytnio. W końcu ta wojna wkrótce dobiegnie końca. Ha, Francja! Francja w darcie. Wybacz, Hiszpanio, ale swoją zdradą rozpocząłeś kolejny niepotrzebny konflikt. Pożałujesz tego. Zapomniałeś chyba o tym, że mam obok siebie swoich sojuszników. Rosja dopilnuje, byście wszyscy upadli. A, Finlandia teraz rusza jeszcze. Nie dajmy się rozproszyć tym, co się stało. Nie zawiesiło to wojny. Masz rację, Finlandia. Nie możemy dać się rozproszyć. Dalej to wygramy. Znaczy tak. Z całego NATO w tym... Właśnie, bo teraz tak patrzę na tą mapę. Ten przesmyk oddzielił państwa bałtyckie od tego, od całej reszty NATO. Aczkolwiek państwa bałtyckie nie są wzięte do konfliktu, jednak nadal jest dość pewien problem, ponieważ jeżeli Rosja i Białoruś postanowią je po prostu od tak zdobyć, to nie będą miały żadnych większych przeszkód, z tego względu, że państwa bałtyckie nie są ze sobą połączone. Niestety. Chociaż ja mam do tego ogromne obawy. Nie musisz się obawiać. Ja o wszystko zadbam. Wytrzymacie co najmniej kilka miesięcy. Czyżby Waszyngton miał nowy plan? Jeżeli to zrobicie, wrócę z odsieczą. W takim razie czas na ostrą potańcówkę. To ale właśnie, Turcja jest jeszcze zagrożona przez Iran. O szlag. O, no ale tak też można. Posłuchaj mnie, Rosja. Masz ostatnią szansę na to, by wycofać się z tej wojny. Jeżeli tak nie zrobisz, to urządzę ci prawdziwe piekło. <laughs> Haha, ty mi? Piekło? Chciałem to zobaczyć. I nie, natychmiastowo odrzucam twoje żądanie. Podpisałeś na siebie wyrok śmierci. Co w tym momencie Brytania zrobi?
A. Wdarcie do Mińsk, na Białoruś leci. Co się dzieje z Wielką Brytanią? What the heck? Zacząłem się go bać. <laughs> To już jest ten uczuć, kiedy jedno państwo tak cię postraszy, że już masz zawał serca, co zrobi. To tylko chwila. Zaraz mu przejdzie. Poczuł się silny i tyle. A właśnie mam tutaj ogromny problem. Ponownie zajęli się moimi terenami. Spokojnie, dostaniesz moje wsparcie. Mam nadzieję, że póki nie zaatakuje Turcji, to oni nie zrobią pierwszego ruchu. Turcja się nie zaatakuje. Skąd wiesz? Są za bardzo rozproszeni, by otwierać kolejny front. Zaatakujcie Polskę. To będzie dla was kluczowy punkt. Mówisz? Tylko kto? Tak, zdobycie Polski będzie dla nas kolosalnie korzystne. Problemem natomiast będzie zrealizowanie tego planu. No data. Masz rację. Teraz są na 100% przygotowani na takie ataki z zaskoczenia, a same wojska NATO już stacjonują w Polsce. Czyli nie mam innego wyjścia niż walczyć tam, gdzie popadnie? Niestety tak. Wszędzie są za bardzo przygotowani. Weźcie pod uwagę to. Weźcie pod uwagę to. Polska serio da nam ogromną przewagę. Dziękuję za radę. A teraz do roboty. Tylko kto to mówi? Ej. O. Madryt już tak blisko. Hiszpania upadnie szybciej niż rozpoczęła ten konflikt. Lepiej się pilnuj, Francja. Wiesz dobrze, że nie wszystko w tych czasach idzie tak łatwo, bez wyraźnej przyczyny. Masz rację. Zatrzymam na razie moją ofensywę. <laughs> Wolę być bezpieczny. Fakt. Okej. Cholera, przechytrzyli mnie. <laughs> Akurat. Co się stało? Miałem plan, by pozbyć się Francji ze swoich terenów. Chciałem ich doprowadzić do stolicy, gdzie czekało wasze całe wsparcie. Tym, że zdecydowali się zatrzymać tuż przed nią. Spokojnie, muszą ruszyć się z miejsca. Ja wiem tylko, ten front ustawił się w tak niekorzystnej dla mnie sytuacji, że po prostu teraz zajmę się Portugalią. I Portugalia. Uhuhu. Myślałem, że uda mi się jeszcze trochę pożyć na tym świecie. Umrzeć w taki sposób. Wybacz, Portugalio. Najwidoczniej taki los był ci pisany. Jaki niewrażliwy. Jeżeli chcesz uratować swoją stolicę od zniszczenia, to po prostu się poddaj. Dobrze. Wybaczcie na to. Najwyraźniej byłem za słaby, by podołać temu problemowi.
Portugalia. Niestety mam pierwszego poległego sojusznika. Szlag by to. Mogliśmy jej pomóc. Dlaczego nic nie zrobiliśmy? Nie zrobiliśmy nic, bo nie mogliśmy. Na Portugalię było już za późno. Nagły atak ze strony Hiszpanii nie pozwolił. Jak za późno? Czy ty w ogóle siebie samego słyszysz? Zostawiliśmy ją bez wsparcia. Francję próbowałem ratować, ale się nie udało. To nie nasza wina. Ale mogliśmy coś zrobić. Niemcy wkurzą. Spokójcie się obydwoje. Myślicie, że Portugalia by tego chciała? Byśmy teraz się dzielili? W takim momencie? No raczej nie. No cóż, czyli tak. Już mam jednego poległego. Fajnie było, gdyby jednak ta część skończyła się takim happy endem, że Rosja padnie. Aczkolwiek po tym, co widać, trochę słabo się to zapowiada. Bo mamy... Ile to państw? 7 chyba mocnych państw. Czekaj, mamy tak. Finlandia, Szwecja, Francja, Niemcy, Polska, Ukraina, Turcja, Wielka Brytania i była Portugalia. Czyli mieliśmy 9 państw. Czekaj, 9? 10, bo jeszcze Włochy. Jeszcze Włochy były zaangażowane. Jednak były to dość porządne państwa. Teraz została ich dziewiątka ze względu na to, że Portugalia została pokonana, ale to była w ciężkiej sytuacji, była całkowicie otoczona przez Hiszpanię. W końcu jedyny sąsiad. Jeszcze gdyby Francja z nim sąsiadowała z Portugalią, to jeszcze okej, to jeszcze może by coś się udało. Jednak Portugalia sąsiadowała jedynie z morzem, co sprawiło duży problem. Nie możemy okazywać słabości po stracie sojusznika. Niestety, ale tak musimy postąpić. Cały czas musimy działać na niekorzyść naszego wroga. Pamiętajcie, co tu jest stawką. Tak, pamiętam. Przyszłość całego świata w sumie. Przepraszam za tę awanturę. Po prostu nie mogę się pogodzić z tym, że jesteśmy tą stroną, która jako pierwsza traci sojusznika. Poświęcenie Portugalii nie pójdzie na marne. Dopilnuję, by Rosja i jego sojusznicy sojusz upadli. Popieram Francję. Rosja i jego marionetki pożałują tego, czego się dopuścili. Co dalej? O, Ukraina się odbija. Dobrze. Za bardzo jesteś rozproszony, by stawić mi opór. Nie wygrasz tutaj i dobrze o tym wiesz. Nie wygram teraz, to wygram potem.
Kilka przegranych nic mi nie zrobi. Chyba że będzie to kilka potężnych. W takim razie zobaczymy, czy zrobi, czy nie. Czy tego cypla nie możesz odbić? No to jest taki cypel, a go zostawię. Rosja, przegrywasz na froncie, dzięki któremu zacząłeś cały ten konflikt. Wyślij mi wsparcie, proszę. Moje wojsko jest za bardzo rozproszone po Europie. Moje tak samo. Nie mogę dać ci wsparcia. O kurde. Jestem obecnie zajęty utrzymaniem frontu na Finlandii i pomagam Hiszpanii w starciu z Francją. Ja ci pomogę, Rosja. W końcu od samego początku wojny nie użyłem masowo swojej armii. Dzięki wielkie. Dobry z ciebie sojusznik. Teraz gdzie? O, jeszcze się trochę odbił. Zaczynam powoli napotykać coraz większy opór. Nie podoba mi się to ani trochę. Pomogę ci w ofensywie, Ukraina. Polska ma plan zaatakować Kaliningrad. Odwrócimy tym sposobem uwagę Rosji. W porządku. Dzięki wielkie za pomoc. Okej. I Kaliningrad? A nie, z Kaliningradu ruszyli. Patrz. Karma wraca, Rosja, co? Wybacz, ale nie pozwolę ci zająć Kaliningradu. No powiem się, że ja właśnie to zrobię, Rosja. I jak? Ponownie? <laughs> I przejął. No cóż, coś trzeba stracić w zamian, by w zamian coś zyskać. On mnie nie przestanie zaskakiwać. W jakim sensie, Polsko? O co chodzi? Udało mi się zdobyć Kaliningrad, ale Rosja się tym w ogóle nie przejmuje. Jakby nie wiedział, że to bardzo ważny punkt strategiczny. Ten człowiek to jeden wielki znak zapytania. On mnie też nigdy nie przestanie zaskakiwać. <laughs> Super. O, Hiszpania odbija się. Dobra. Wybacz, Francja, ale twój czas dobiegł końca na moich terenach. Wybacz, Hiszpania, ale nie pozwolę ci mnie wypchać z twojego terytorium. Chcę ci udowodnić, jaki ogromny błąd popełniłeś, zdradzając NATO. To nie był żaden błąd, tylko życiowa okazja na rozwinięcie się i lepszą przyszłość. Serio uważasz, że widzisz lepszą przyszłość pod panowaniem Rosji? Uważam, że tak. A teraz wybacz. Muszę pokazać twojej armii drogę do domu. W którą stronę się ten front ruszy? A, Hiszpania. Jestem pod wielkim wrażeniem twoich dotychczasowych dokonań w tej wojnie. Lecz przykro mi to mówić, ale już więcej nie osiągniesz.
Aż taki jesteś pewny siebie? Jak widać, jestem ciekaw, co cię tak napędza do działania. Nie wiem. Chyba walka o swój własny honor, ale sam do końca nie jestem tego pewien. Może właśnie po prostu pewność siebie? Kto wie? Akurat to jest ostatnia rzecz, o której chciałbym się dowiedzieć. Ty serio nie miałeś do nas żadnego szacunku. Szacunek do was? Proszę cię, to jest chyba najśmieszniejsza rzecz na świecie. Czemu nagle stałeś się taki agresywny? Jeszcze przed wojną byłeś taki spokojny i opanowany. Ech. Rosja dała mi życiową szansę, tak jak mówiłem. On mnie zmienił. Czekaj, czyżbyś ty się go bał? Hiszpanio, porozmawiajmy. Groził ci? Jesteś jego sojusznikiem przymusowo. Wiesz dobrze, że możemy ci pomóc. Co ci do cholery odbiło, że tak myślisz? Sam do niego dołączyłem. A ja natomiast myślę, że jest inaczej. Pamiętaj, że Rosja cię tu nie usłyszy. Możesz mi wyznać prawdę. Nie mam ci nic do powiedzenia. Jesteś moim wrogiem, którego mam zamiar zgładzić. Mi raczej nic tego nie zmieni. Hiszpanio, błagam, daj sobie pomóc. Nie musimy walczyć. Pamiętaj, że dalej jest rozwiązanie i nasza pomoc. Zaufam ci i każę mojej armii złożyć broń. Wiem, że ty dalej jesteś dobry, tylko za bardzo boisz się, by się do tego przyznać. Jesteś szantażowany. Przestańmy walczyć i to przemyśl. Proszę. Czas pokazać Rosji, kto tak naprawdę dominuje na tym froncie. Ty, ale czekaj, z tym to może mieć nawet ręce i nogi, że Rosja przyjechała do Hiszpanii i miała ultimatum. Albo przechodzi na jej stronę, albo będzie z nią koniec. Obstawiam ten warunek. Jednak, czy to tak naprawdę może być? Możliwe. Jednak może się przekonamy jeszcze w tym odcinku, co będzie. I co? Finlandia? Rozrost. Rozrost. Dobra. Rosja? Wybacz, że zapytam, ale czy przypadkiem nie pozwalasz tej Finlandii za dużo? Problem w tym, że ja tam cały czas walczę. Przestarzały sprzęt, chłopie. Nie rozumiem, dlaczego ona jest aż tak silna. Pytanie, czy to ona jest silna, czy to ty jesteś słaby? Musimy pamiętać, że Rosja przecież bardzo ma rozproszone wojska. Dlatego może nie mieć tego aż tyle. Chyba że Finlandia akurat ma dość mocno przyfortyfikowaną. To znak, że naprawdę jest z nią źle. W sensie z nią, z Rosją. Moje wsparcie dotrze tam dopiero jutro. Mam nadzieję, że trochę przystopujemy dominację Finlandii.
I jak? Co ze sprawą tego? Rozrost dalej. Dobrze. Finlandia. Jestem pod ogromnym wrażeniem, jak radzisz sobie na tym froncie. <laughs> My się ze Szwecją dopiero rozgrzewamy. Rosja pożałuje, że stanął przeciwko nam. Jednak co z Francją? Słuchajcie, możemy porozmawiać? O co chodzi? Czyżby sprawa Hiszpanii do rozwiązania? A tak właściwie to ktoś chce z wami porozmawiać. Niby kto to taki? Cześć. Francjo? Co to ma znaczyć? Przyprowadzasz tutaj zdrajcę i jednocześnie wroga? Posłuchajcie, może wy tego nie widzicie, ale Hiszpania w sekrecie poprosił mnie o pomoc. Przyprowadziłem go tutaj, bo chcę, byście też to usłyszeli. Nie zdradziłem was z wyraźnego powodu. Rosja mnie szantażowała. Co? Co dokładnie mówił? Że jeżeli was nie zdradzę i nie stanę z nim po tej samej stronie, to zabije cały mój rząd. O kurde. Nie do wiary. Rosja posunęła się do czegoś takiego? On oficjalnie złamał granicę praw człowieka. Szantażować, by wygrać. To jest już masakra. Gdybym miał wybór, to nigdy was nie zdradził. Proszę, pomóżcie mi. Posłuchaj, pomożemy ci. No. Ale nie teraz. Po prostu wstrzymaj się z walk z Francją. A co jeśli Rosja się do mnie przyczepi o to? Powiedz, że Francja dobrze się rozstawiła na granicy i tyle. Rozumiem. Dziękuję wam. Gdyby nie Francja, prawdopodobnie zostałbym wcielony do Rosji, gdyby on tą wojnę wygrał. Tak się nie stanie. Gwarantuję ci to. No i dobrze. Czyli Hiszpania załatwiona sprawa. A więc nadszedł już czas. Jestem gotowy na walkę z Turcją. Kolejny front. Czas pokazać, kto tu tak na serio dominuje w tej wojnie. I lecą. Hadong. I cóż. Wiedziałem, że w końcu się to stanie. Przewidział to. Przykro mi, ale tym rozpocząć kolejny bezsensowny konflikt. Pamiętaj, Turcjo, zawsze można się poddać, jeżeli nie chcesz walczyć. Boże kochany, co wy wszyscy macie z tym poddawaniem się? Rosja was zaraziła tą chorobą, czy jak? Zaraziła ich kapitulacją. Daję ci tylko hojną ofertę uniknięcia zagłady w swoim państwie, nic więcej. Zagłady to doświadczysz ty. Zrobiłeś ogromny błąd, rozpoczynając ze mną wojnę i spróbuję ci to udowodnić. Czasem front tutaj się rozrasta w Rosji. Hej! Co się dzieje, Iranie? Rosja przegrywa na Kaukazie? Może powinieneś mu pomóc w takim razie?
Nie ma nawet takiej opcji. Mój obecny cel to zlikwidowanie cię. Okej. Co z ciebie za sojusznik? Nie pomożesz temu, kto cię do tej wojny wciągnął? To niesamowite, jakich fałszywych sojuszników Rosja sobie ogarnął. No widać, jak śmiesz tak o nas mówić. Proste. Pogarszasz tylko swoją sytuację, używając takiego ostrego języka. Nie, nie pogarszam. Po prostu śmieję się z tego, jak łatwo jest cię wkurzyć. <laughs> Dosyć tego. Oberwie ci się. I nagle front pójdzie w drugą stronę? Nie. A nie. Not this time. Turcja, widzę, że coś mocno ci się obrywa. Nie, to celowa zagrywka. Mam już opracowany plan. A. Daj mu tylko myśleć, że ze mną wygra. Mam nadzieję, że wiesz, co mówisz. W takim razie życzę ci powodzenia. Teraz obecnie postaramy się połączyć front na Kaukazie z Ukrainą. Właśnie, bo tak myślałem, że połączą Kaukaz z Ukrainą. Jak tak blisko są frontowo? Jeżeli połączenie frontów się uda, będziemy mogli zrealizować fazę drugą zjednoczenia frontów. Jeżeli Rosja czegoś szybko nie zrobi, to serio szybko upadnie. Podbicie go nigdy nie było łatwe i nigdy nie będzie. Teraz jak jesteśmy blisko celu, musimy się nadzwyczajnie pilnować. Brytania ma rację. Teraz nie możemy dać się ponieść. Powoli, ale skutecznie. Dokładnie. Muszą działać dobrze. Białoruś. Wiesz co, Białorusio? Mimo naszych negatywnych relacji, mam dla ciebie propozycję. Poddaj się, a obiecuję ci, że pozwolę ci zachować obecne tereny. No chyba, żeś na głowę upadł. Nie mam zamiaru się poddawać. Będę walczył do ostatniego tchu i ostatniego żołnierza. Skoro wolisz takie rozwiązania... No cóż, chciałem dla ciebie dobrze. Omamiony już Francją jest po prostu. Pod Mińskiem są już prawie. Mińsk już tak blisko. To może być podstawka. Białoruś musi upaść. Nie ma innej opcji. Czas rozpocząć oblężenie Mińska. I jak? Jak się to potoczy? O, otoczyli go chyba. Mam nadzieję, że dasz sobie radę, Białoruś, z tym wsparciem, które dostałaś od nas wszystkich. Tak, powinienem. Natomiast nie mam pojęcia, jak to wyjdzie. Walka z Niemcami i Polakami jednocześnie to najgorsze, co mnie obecnie w życiu spotkało. Muszę przyznać, że sam się boję trochę tego zespołu. Dawni wrogowie teraz przyjaciele. A podobno dla ciebie są dalej słabi? Cicho bądź i skup się na obronie Mińska. Masz inne rzeczy do roboty, chłopie. Jesteś zobowiązany do tego, by tego nie utracić.
I jak? Ach, też to czujesz, Turcjo? Zapach płonącej Ankary już niedługo stanie się realny. Chcesz spalić moją stolicę? No niezłe masz fantazję, koleś. <laughs> Ten, co do luźnego podchodzi. To nie fantazja, tylko za niedługo prawdziwy świat. Mam nadzieję, że w końcu pokażesz, na co cię stać, Turcjo. Pokażę, ale czeka, aż się wpuścisz w maliny. Na ten moment czekałem. Czas odwrócić rolę w tym konflikcie. Iraku. Z przyjemnością. <laughs> Jeszcze Irak wzięty do wojny. Co? To on na to czekał. W sensie Turcja na to czekała w zasadzie. O kurczę, ty. Takiej zmiany bym się w życiu nie spodziewał, szczerze. Żeby nagle Turcja tak wzięła takie, no gościu, chodź, chodź, chodź. Po czym nagle, teraz przegrasz. I nagle pojawia się Irak. Takie, z przyjemnością. Nie no. Genialne posunięcie, szczerze powiedziawszy. Bardzo genialne, mnie się podoba. No i cóż, dzięki za oglądanie tego odcinka. To jest odcinek, chwila, który by to już był? 121 chyba? <laughs> Nie wiem, nie liczę już sobie. Mówię już po prostu, że reaction. Nie mówię już przecież na początku, który odcinek, tylko po prostu, że odcinek. No cóż, także no, trzymajcie się do następnych odcinków i cześć!